No witam serdecznie, my już jesteśmy po kopaniu, godzina piętnasta. Z Przemem wracamy do domu. Co mi dzisiaj wyszło? Wyszły mi trzy i pół hamerka, e, jakieś tam pierdółki, pierdółki, wiele guzików, zresztą sami zobaczycie co. E, no i teraz co? E, zapraszam do oglądania. No i, i panowie, no hejtujcie, hejtujcie, hejtujcie. Jeśli macie ochotę, no to hejtujcie. E, skoro uważacie, że taka wasza, wasza wola, no to nie będę, nie będę się tam rozbijał. Ale jak już jesteście, to kliknijcie tą łapkę dla świętego spokoju, że byliście, że, że było fajnie. Także na razie i, ogląd- i zapraszam do oglądania, no, no co. Nara.